Pora na pigułkowy przegląd sieci, a zaczniemy od najbardziej kochliwego artysty Hollywood. I nie, drodzy widzowie, wbrew wszelkim informacjom nie jest to Leonardo DiCaprio. Choć aktor ma na koncie kilka krótszych i dłuższych związków, to przebija go komik Pete Davidson. W niecałe pięć lat miał aż osiem dziewczyn i jak sam twierdzi, w każdej był szalenie zakochany. Wśród nich między innymi Ariana Grande, córka Cindy Crawford, Kaia Gerber, Phoebe Dynevor, a także Kim Kardashian. I to właśnie za sprawą tej ostatniej zaczęliśmy przyglądać się życiu celebryty i jak donosi prasa, jego najnowszą zdobyczą jest modelka Emily Ratajkowski. Niewątpliwą gwiazdą tegorocznych mistrzostw został nasz bramkarz Wojciech Szczęsny, jednak tę pałeczkę szybko odebrał mu jego czteroletni syn Liam. W dodatku to pierwsza taka sytuacja, kiedy mogliśmy zobaczyć jego twarz, bowiem jego rodzice konsekwentnie ukrywali ją w mediach społecznościowych.
Nie wiem, co Wojtek mówi swojemu synowi, ale wydaje mi się, że może mówić coś w rodzaju: graliśmy dzisiaj po prostu dobry mecz, nie wyszło, graliśmy z faworytami całego turnieju.
Oburzona tym faktem nie była nawet jego mama Marina Łuczenko-Szczęsna, która pokusiła się nawet o wyznanie i powiedziała, że ma nadzieję, iż w przyszłości ich syn będzie tak dobrym bramkarzem jak Wojciech Szczęsny. Wyjątkowo ukrywać się przed fotoreporterami postanowiła księżna Kate w Bostonie, a to dlatego, że zaplanowała spotkanie ze swoim szwagrem i jego dziećmi. Jak donosi tamtejsza prasa, osobiście zadzwoniła do księcia Harry'ego, aby omówić szczegóły tego spotkania. Swoją drogą Kate i Harry od zawsze byli dobrymi przyjaciółmi, aż do momentu wyprowadzki księcia Harry'ego do U S A, no i poniekąd ślubu z Meghan Markle. A teraz pomysł na świąteczną kreację prosto od Julii Roberts. Aktorka przemyciła na tkaninie twarz kolegi z planu, a jest nim George Clooney. Kreację zaprojektował nie kto inny jak Jeremy Scott, dyrektor kreatywny domu mody Moschino.
George's longtime friend Julia Roberts wore Clooney Couture at the Kennedy Center Honors.
A na koniec rada od Anety Glam, którą znamy między innymi z programu Żony Miami. Celebrytka wyznała, że gdyby przejmowała się licznym hejtem, jaki do niej dociera, prawdopodobnie nie osiągnęłaby swojego American Dream. Wniosek zatem płynie z tego taki, że ciężkie pieniądze nie oznaczają lekkiego życia. I to już wszystko w dzisiejszym Planetarium. Ja się z Państwem żegnam i życzę zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia.